Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o samochodzie Suzuki Ignis trzeciej generacji. W nagraniu przede wszystkim opowiem o wadach, zaletach, usterkach, danych technicznych i cenie. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć ten film do samego końca. Nie zapomnij także kliknąć w polubienie pod filmem, a teraz zaczynamy. A więc Suzuki Ignis to auto, które należy do grupy pięciodrzwiowych crossoverów segmentu A. Samochód ten produkowany jest od 2016 roku w krajach takich jak Japonia czy Indie. Oczywiście auto posiada swojego poprzednika w postaci Suzuki Ignis drugiej generacji, który również cieszył się dość sporą popularnością. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, no to na moment nagrywania tego filmu w ofercie znajdziecie dwa silniki. Pierwszy z silników to silniki 1.2 Dual Jet o mocy 83 koni mechanicznych. Jest to silnik, który umożliwia przyspieszenie do setki w czasie 12,4 sekundy. Dodatkowo pozwala on również osiągnąć prędkość maksymalną nawet do 155 km na godzinę. Natomiast drugą opcją jest silnik 1.2 Dual Jet o mocy 90 koni mechanicznych. W tym przypadku przyspieszenie do setki w czasie około 11,5 sekundy, no i prędkość maksymalna nawet do 165 km na godzinę. Który silnik wybierzecie, to oczywiście zależy od Was. Mnie osobiście bardziej przekonuje ta wersja 90-konna. Myślę, że w tym przypadku troszkę więcej mocy nie zaszkodzi, a zatem stąd też taki wybór. Jeżeli chodzi o dostępne skrzynie biegów, no to auto generalnie dostępne było z pięciobiegową manualną skrzynią biegów lub była też do wyboru skrzynia AGS czy automatyczna skrzynia CVT, a zatem pojawiają się pewne możliwości w tym zakresie. Jeżeli chodzi o napęd, no to w Suzuki Ignis trzeciej generacji znajdziecie napęd na przednią oś lub napęd na cztery koła w zależności od egzemplarza. Do tego w kwestiach technicznych nie sposób nie powiedzieć co nieco na temat wyposażenia. No i w tym przypadku znajdziecie różne wersje wyposażenia, są to wersje takie jak Comfort, Comfort Plus, Premium, Premium Plus czy Elegance, a zatem kilka wersji do wyboru tutaj macie. Natomiast w najbogatszych wersjach wyposażenia liczyć można było na udogodnienia takie jak na przykład klimatyzacja automatyczna, tempomat, system ostrzegania przed kolizją, podgrzewane fotele, czujnik zmierzchu, interfejs Bluetooth, elektryczne szyby czy kamerę cofania. Było też wiele innych udogodnień, o których oczywiście możecie dowiedzieć się więcej ze specyfikacji technicznej samochodu, który planujecie zakupić. Natomiast na pewno warto zdawać sobie sprawę z tego, że tak duże możliwości w zakresie wyposażenia dawał Suzuki Ignis trzeciej generacji. W kwestiach technicznych wspomniałbym jeszcze nieco o wymiarach, abyście mieli pewien pogląd na wygląd tego samochodu. Jest to samochód, który ma tylko 370 cm długości, szerokość od 166 do 169 cm, i wysokość od 159,5 do 160,5 cm. Rozstaw osi w tym przypadku wynosi około 243,5 cm. No i bagażnik w standardowej wersji ma od 204 do 267 litrów, natomiast w przypadku jego maksymalnej pojemności możecie liczyć na pojemność w zakresie od 490 do nawet 1056 litrów. Jeżeli chodzi o ewentualne wady czy usterki tego samochodu, no to przede wszystkim przed zakupem koniecznie zwróćcie uwagę na zawieszenie. Pamiętajcie, że to jest samochód, który generalnie jest autem miejskim z pewnymi właściwościami terenowymi, dlatego warto sobie samodzielnie czy gdzieś tam u mechanika zweryfikować stan zawieszenia. Kolejna kwestia jest też taka, że to jest auto stosunkowo solidne, a zatem trzyma ono również swoją wartość. Z tego względu też bardzo rzadko natkniecie się na jakieś mocne przeceny tego samochodu, a zatem na pewno trzeba mieć to na uwadze. No i w przypadku Suzuki Ignis, co po niektórzy narzekają na niezbyt sporą przestrzeń wewnątrz samochodu, a zatem tutaj na pewno warto zwrócić na to uwagę podczas chociażby jazdy próbnej. Dobrze jest sobie usiąść w przednim rzędzie, później przetestować tylny rząd, czy gdzieś tam nie będzie brakowało tej przestrzeni. Co do zalet, no to naprawdę sporo różnych pozytywów można znaleźć w Suzuki Ignis trzeciej generacji. Przede wszystkim bardzo fajny i ciekawy wygląd samego samochodu. Do tego dochodzi wersja ciekawych wersji wyposażenia, gdzie znajdziemy naprawdę sporo różnych udogodnień. No i całość też uzupełniają bardzo ciekawe silniki, chociaż ja osobiście poszerzyłbym tę ofertę o bardziej dynamiczne jednostki. Natomiast generalnie silniki są dość dobrej jakości, a auto stosunkowo mało awaryjne, a zatem dość sporo zalet można znaleźć w przypadku Suzuki Ignis trzeciej generacji. Dobrze, może zatem teraz odejdźmy sobie trochę od spraw technicznych i sprawdźmy, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o sytuację rynkową tego samochodu. No i powiem Wam, że generalnie tych ofert w internecie jest dosyć dużo, a zatem będziecie mieli w czym wybierać, jeżeli planujecie kupić dla siebie jakiś egzemplarz. No i taka ciekawsza oferta, na którą ja zwróciłbym uwagę, no to jest to Suzuki Ignis trzeciej generacji z 2019 roku. Auto z przebiegiem około 125 tysięcy kilometrów, samochód z silnikiem 1.2 o mocy 90 koni mechanicznych, auto z napędem na 4 koła, samochód bezwypadkowy i wyposażony w manualną skrzynię biegów. No i w cenie około 38 tysięcy złotych. Myślę, że na takie oferty zwracałbym uwagę, oczywiście pod warunkiem, że stan samochodu byłby bardzo dobry. Tutaj też pamiętajcie o tym, aby weryfikować stan techniczny pojazdu przed zakupem, żeby przypadkiem nie było jakichś Niespodzianek. No i pamiętajcie też, że to była orientacyjna cena, ponieważ cena egzemplarzy może się tutaj dość sporo różnić w zależności od przebiegu, rocznika czy stanu samochodu. Natomiast generalnie w większości przypadków będzie to cena od 30 paru tysięcy do 50 kilku tysięcy. W takich przedziałach na ten moment mniej więcej ceny oscylują, a zatem tak prezentuje się sytuacja rynkowa. No i na końcu pewna ciekawostka, mianowicie pamiętajcie o tym, że w 2020 roku Suzuki Ignis trzeciej generacji przeszedł lifting, w którym dokonano pewnych zmian dotyczących czy to zderzaka, czy to chłodnicy. Zmiany dotyczyły także tapicerki czy skrzyni biegów. Wprowadzono wtedy właśnie automatyczną skrzynię CVT, a zatem koniecznie poczytajcie sobie na ten temat, zwłaszcza jeżeli będziecie chcieli zakupić sobie egzemplarz poliftingowy. Dobrze, zatem tyle ode mnie. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń na temat Suzuki Ignis trzeciej generacji. Napisz o nich w komentarzu pod tym filmem, a póki co trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.